Imieniny siostry wypadają w dość trudnym czasie, aczkolwiek nie wyobrażamy sobie, żeby nie złożyć siostrze, siostrze życzeń. Chociażby w taki sposób. Ja ze swojej strony życzę siostrze Bożego błogosławieństwa, zdrowia w tym trudnym czasie. Myślę, że filmiki, które zaraz siostra zobaczy od innych, podniosą siostrę na duchu. Wszystkiego dobrego.
Z okazji imienin chciałabym życzyć siostrze wszystkiego, co najlepsze. Życzę siostrze przede wszystkim zdrowia, które w obecnych czasach jest najważniejsze. Życzę dużo miłości, dużo łask Bożych, dużo cierpliwości, takiej do pracy z uczniami i takiej do codzienności. Życzę siostrze, żeby w każdy dzień wchodziła siostra z pięknym i szczerym uśmiechem na ustach oraz masą pozytywnej energii i zarażała każdego wokół entuzjazmem. Życzę, żeby na swojej drodze spotykała siostra same dobre i prawdziwe osoby, samych pięknych i radosnych chwil w życiu, do których będzie mogła siostra wrócić pamięcią. Życzę siostrze spełnienia wszystkich, nawet tych najskrytszych marzeń i wszystkich pragnień. Wszystkiego najlepszego.
Kochana siostro Katarzyno, z okazji imienin pragnę siostrze życzyć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, błogosławieństw Bożych, wytrwałości w każdym dniu, dużo radości i uśmiechu oraz żeby spełniły się siostry najskrytsze marzenia.
Droga siostro, z okazji imienin w imieniu całej klasy pierwszej A chciałem życzyć przede wszystkim błogosławieństwa Bożego oraz wszystkich innych rzeczy najlepszych, zdrowia, spełnienia marzeń oraz żeby pełnienie funkcji wicedyrektor i zarządzanie samorządem uczniowskim było dla siostry satysfakcjonujące i niezbyt uciążliwe. Korzystając z okazji, chcielibyśmy również podziękować za okazywaną nam przez siostrę życzliwość i cierpliwość w rozwiązywaniu codziennych spraw w szkole. Wszystkiego najlepszego.
Siostro Kasiu, w dniu imienin chcę życzyć siostrze przede wszystkim zdrowia, bo jest potrzebne w tych trudnych czasach, radości, spełniania marzeń, ufności w plany Boże i żeby Jezus siostrę umacniał w drodze do świętości, do zbawienia, żeby siostra dalej tak wspierała uczniów swoim dobrym słowem i zarażała uśmiechem. Wszystkiego co najlepsze jeszcze raz i dziękuję wszystko, za wszystko siostrze.
W dniu imienin ufności, łaski i miłosierdzia Bożego. Wszystkiego najlepszego, siostro.
Szczęść Boże! Z okazji Siostry Święta chciałabym siostrze życzyć dużo siły i zdrowia, szczególnie w tym trudnym dla nas wszystkich okresie. Chciałabym też siostrze życzyć wiele serdeczności od innych ludzi, a przede wszystkim od nas, uczniów, i żeby nie miała siostra z nami żadnych problemów, wytrwałości w wierze, satysfakcji z wykonywanej pracy i pogody ducha każdego dnia. I wszystkiego najlepszego.